Siema, jestem Szymko, dzisiaj wam chcę pokazać kod, dzięki któremu być może dropniecie jakąś postać lub Star Power. No to co, zapraszam was do oglądania.
Brawl Stars Stera.
Piszę sobie kod, w ogóle dropnąłem Star Powera do Poco z jednym kodem, no i co, mam nadzieję, że trafimy do Szelki. No to dobra, wpisujemy kod, może, być może zadziała, ale nie jestem tego full pewny. Dobra, wpisujemy. W ogóle przepraszam, że tak dawno nie było filmiku, bo po prostu nie miałem pamięci w telefonie. W ogóle pozdrawiam klan Jacoba. Brawl, Brawl Stars. No więc mamy cztery skrzyneczki i sobie otworzymy. Cztery. Bra, brawler. No więc dobra, przepraszam w ogóle jak się będę jąkał, bo to jest mój pierwszy odcinek z głosem. To dobra, otwieram skrzynki. Pierwsza skrzynka. Przepraszam za lagi, bo nagranie. Cześć monet, Karl. Pam. Dobra, jest, jest git. osiemnaście golda. sześć, sześć punktów do Franka. Colt. O, przepraszam za powiadomienia. Gemy. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. dwadzieścia trzy golda. Barley. Tik. Dobra, ostatnia skrzyneczka. W ogóle dziękuję Spedy za tego skina. Zapraszam do jego, na, do jego, do jego w link opisie. No i ostatnia skrzyneczka. No i nic nie mamy. Cześć golda. Mortis. Bull. No dobra.
Siema.
Właśnie jestem w trakcie montowania tego filmu i bardzo was przepraszam za te jąkanie, ponieważ to jest mój pierwszy odcinek z głosem, co kod się okazał fejkiem, a dwadzieścia pięć łapek w górę równa się następny odcinek z głosem. No to co? Siema.